Szanowanko, dzisiaj w cyklu Spełniamy marzenia w Ruderze na wygwiździe taka oto koza, model Ingrid, 9 kW mocy. Tak się prezentuje. Tu ma takie drzwiczki. I tak wygląda w środku. I tu od razu o jednej jej wadzie muszę wspomnieć, która jest stosunkowo łatwa do usunięcia. Mianowicie na tym ruszcie. Może tak wstawię jakoś telefon, żeby tu było światełko. O! Na tym ruszcie są takie resztki odlewów, nawet tutaj lekko widać, chociaż starałem się to wczoraj już usunąć. I te resztki odlewów były bardzo mocno przyczepione i na dosyć dużej powierzchni, że tak mniej więcej, o, powiedzmy taki obszar był zalany całkowicie. I trzeba to było, najpierw próbowałem przecinakiem, ale to naprawdę mocno się trzymało. Była to gruba warstwa tego metalu, więc nawet przecinakiem słabo to szło. W związku z tym wziąłem szlifierkę kątową i każdą taką szczelinkę musiałem tutaj objechać, żeby zebrać nadmiar tego materiału. Także to jest taka lekka wada tego rusztu. Natomiast zaletą jest opakowanie, w jakim przyszło. Bardzo solidne, z dykty, można nawet jej pokażę. O, zima na dworze. Tutaj motorki nawet odśnieżone, ale takie jest ładne opakowanie. Solidna dykta. Także bardzo solidnie zabezpieczona w transporcie. Przy okazji zamówiłem sobie od razu zestaw orurowania, z tym, że taki standardowy zestaw składa się z takiej oto rozety maskującej, rurki półmetrowej, kolanka, które ma takie okienko rewizyjne do czyszczenia, a przez to, że ma okienko umiejscowione na tym skosie, to można czyścić i w tą stronę, i w dół. Jest też w zestawie rura metrowa, ale oraz szyber tutaj taki. Tą dźwigienką się reguluje stopień przesłony. Ale w zestawie brakuje tego jeszcze dolnego, które trzeba osobno dokupić, kolanka regulowanego, gdyż zestaw zaczyna się odtąd w górę.
No chyba że ktoś miałby takie wyprowadzenie typowo od razu od kozy gdzieś do komina i tam przewód kominowy, no to wtedy obyłoby się bez tego. No, tutaj jeszcze od góry jest podnoszona taka osłona, ładna dosyć. Wszystko jest takie ciężkie, solidne i tutaj jest taka fajerka, którą sobie można zdjąć. I tak się to wówczas od wewnątrz prezentuje. Tutaj jeszcze sznurem wszystko uszczelnione. Tutaj też jest takie okienko odkręcane do dostępu, o Jezu, do regulowania dostępu powietrza. Tym sobie można kręcić, zwiększając dopływ lub zakręcić, zmniejszając. No i popielnik takiej wielkości. To co? Koza zamontowana. Wczoraj została tam zaprawą szamotową zalepiona dziurka. Starałem się wyciąć jak najwęższy otwór, żeby wszystko jak najciaśniej pasowało. Także już kilkanaście godzin minęło, więc biorę się za wstępne rozpalanie. Zobaczymy, czy gdzieś jeszcze nie ma jakichś przedmuchów na tych łączeniach, ewentualnie wówczas silikonem żaroodpornym czarnym bym sobie te wszystkie połączenia uszczelnił, chociaż i tak jest taki plan, także teraz tylko tak na próbę postaram się rozpalić i zobaczyć, jak to będzie wszystko funkcjonowało. Mamy chwilę po rozpaleniu i zobaczymy za jakiś czas, jak już się ładnie rozpali, jak to będzie wszystko funkcjonować. No i kozę mamy rozpaloną. Przez moment tu się unosiły lekkie dymki, ale teraz już ustało, więc nie wiem, czy to jakaś tam konserwacja fabryczna ewentualnie się wypalała, czy należy jeszcze... Znaczy w sumie i tak dokupię ten silikon wysokotemperaturowy i wszelkie szczelinki uzupełnię. Miałem wrażenie, że z tego tutaj łączenia z tyłu lekki dymek szedł i z tego tutaj. No, dla pewności kupię ten silikon i to wszystko jeszcze wysmaruję. W każdym razie rura nagrzana tak, że praktycznie nie da się jej dotknąć. Tutaj będę musiał sobie dorobić jakąś taką tulejkę drewnianą z otworem, żeby tym sterować, gdyż to też jest teraz tak gorące, że nie idzie tego dotknąć. A tak ogólnie koza działa, ciepełko jest. Także więcej filmików nadchodzi. Subskrybujcie, lajkujcie i klikajcie w reklamy barszczu.